W niedzielę wieczorem w Polsacie ruszamy tropem nowych zagadek kryminalnych.
Czy wiecie już, kto to?
Kim jesteś do diabła?
Wszyscy się zastanawiają.
Mamy wszystkie dane.
To przemyślane działanie.
Może przestępców było dwóch.
Zabijesz tego sukinsyna. Dobrze. Obiecuję.
Widzę, że się staczasz.
To prawdziwy pistolet? Pracujesz dla kogo? Dla siebie.
Premierowe odcinki o dwudziestej Skazany na śmierć. O dwudziestej pierwszej C S I Kryminalne zagadki Miami. O dwudziestej drugiej pięć Kości. Zapraszamy. Przyszłość niesie śmiertelne zagrożenie. Nominacja do Oscara za najlepsze efekty specjalne. Will Smith. Premiera telewizyjna. Mega hit. Ja Robot. W poniedziałek o dwudziestej.
Nauczę was zabijać.
Mistrz i uczeń. Po latach ich drogi znowu się przetną.
To chyba mord rytualny. Zostawił podpis na drzewie.
Tym razem stoczą walkę na śmierć i życie.
Może zabić każdego bez oporu.
Tommy Lee Jones, Benicio del Toro, Nożownik. We wtorek o dwudziestej.
Starcie gigantów. Polska walka wszechczasów. Dwaj wybitni pięściarze skrzyżują rękawice, by udowodnić sobie, który z nich jest najlepszy. Andrzej Gołota staje do walki z mistrzem świata Federacji I B F Tomaszem Adamkiem. Każdy z nich marzy o wygranej, tylko jeden spełni to marzenie. Polsat Boxing Night, Gołota kontra Adamek, dwudziestego czwartego października o dziewiętnastej trzydzieści. Na żywo w Polsacie.
Dziadek lubi z nami oglądać programy o zwierzętach i wynalazkach. I tak ciekawie opowiada, że pękamy ze śmiechu.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Pełna oferta. Do sześciu miesięcy w prezencie.
Dobrze nam razem.
Jak bylo w Teksasu?
V Texasu vaří pivo z červený řepy. Oni vaří pivo i z kukuřice. Ale jednou jsem tam viděl pivo.
Nie więcej niż trzy łyki na stojąco. Prawo stanowe.
Tak jsem se vrátil.
Tyskie. Patron Międzynarodowego Roku Piwa.
Człowiek to nieraz i wiązanką rzucił, jak rachunek przychodził. Dlatego przeniosłam swój biznes do Ery.
Dzień dobry.
Mąż jest w krzakach.
Przenieś biznes do Ery. Teraz wszystkie rozmowy w Erze za zero złotych. Samsung Ultra Style już od złotówki. Takie rzeczy tylko w Erze.
Przed zawodami ten trening jest intensywniejszy i w każdej pogodzie, niezależnie od tego, czy pada, czy nie, do tej stajni idę i jeżdżę.
Małgosiu, a ostatnie zawody?
Więc słuchaj, jest konkurs skoków, schylam się, żeby poprawić popręg, nagle czuję ostry ból zatok. Nie zrezygnuję. Wzięłam Ibuprom Zatoki, wystartowałyśmy.
Ibuprom Zatoki dla niepokonanych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Konie to moje drugie życie. Mogłabym cały czas jeździć.
Sprawdź, jak to jest mieć idealne warunki. Teraz w iPlusie nawet dwadzieścia sześć gigabajtów za złotówkę. iPlus i żyjesz swoim rytmem.
Pokonaj łupież i nie rezygnuj z aksamitnie miękkich włosów. Odkryj zaskakującą miękkość, jaką daje szampon Clear. Jego formuła o podwójnym działaniu odżywia skórę głowy i nawilża włosy. Zero łupieżu i do czterech razy bardziej miękkie włosy. Nazywam się Maria Szarapowa. Ja już uzależniłam się od miękkich włosów bez łupieżu. Uzależniłam się od szamponu Clear. Zbliża się ekstremalny weekend. Szampony Clear do pięćdziesięciu procent taniej.
Nie wysyłaj es em es a byle gdzie. Lepiej wyślij go do Plusa pod numer siedemdziesiąt cztery dziesięć. W treści wpisz Plus. W Wielkiej Loterii Plusa do wygrania nagrodę o łącznej wartości ponad dziesięć milionów złotych. Kilkadziesiąt luksusowych samochodów Alfa Romeo Brera i mieszkania w każdy weekend. Wyślij es em es a o treści Plus pod numer siedemdziesiąt cztery dziesięć. Nie czekaj, wysyłaj, wygrywaj.
Dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć tysięcy możesz wygrać z Delmą Ekstra i spełnić rodzinne marzenia. Kup dwie promocyjne Delmy Ekstra i rozsmakuj się w marzeniach. Kanapki znikają, marzenia się spełniają.
Dla ciebie słowa jeszcze nic nie znaczą, ale dotyk pozwala zrozumieć otaczający cię świat. Dlatego twoja delikatna skóra potrzebuje najdelikatniejszej ochrony. Nowe Pampers Premium Care, nasze najdelikatniejsze pieluszki miękkie jak bawełna. Ich unikalna warstwa lepiej wchłania wilgoć i rzadką kupkę dziecka. Kocham cię.
Nowe Pampers Premium Care. Spokojne noce, radosne dni.
To pani?
Ja kobieta pracująca jestem.
Żona ciągle przez telefon gada.
Zdradza.
Tak podejrzewam.
To ja podejrzę.
To, co powiem, jest ściśle tanie. Żona wierna od lat ma abonament w Plusie dla firm.
osiemnaście groszy za minutę do wszystkich przez całą umowę. I Nokia ze ściśle trwałą baterią. Plus dla firm. Razem lepiej.
Fajnie iść na zakupy z paczką.
Zwłaszcza gdy masz paczkę Lay's.
A prosto z paczki paczkę gratis.
Albo stówkę. Albo tysiąc.
Oho, to już lepsza kasa.
Na lepsze zakupy. Ze swoją paczką.
Teraz kasa na zakupy prosto z paczek Lay's.
Zdecydowanie uderz w źródło bólu Twojego gardła. Septolete Plus natychmiast zaczyna zwalczać bakterie, nawet w najbardziej niedostępnych miejscach. Aktywnie usuwa ból i zapalenie Twojego gardła. Septolete i z gardłem lepiej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tylko w Mix Plusie nowość. Dotykalski Samsung Corby z trzema kolorami obudowy w komplecie oraz kartą cztery giga. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Sensacja od Londy. Sześć tygodni koloru gwarantowane. Piękny. Wciąż doskonały. Promienny kolor aż do sześciu tygodni z gwarancją od Londy. Albo aż sześciokrotny zwrot pieniędzy. Sześć tygodni koloru od Londy. Bez ryzyka sprawdź sama.
Pędzel moczył się godzinę. Turbo Dymoman zawstydził pędzel, moczył się półtorej. Kup starter i doładuj się tak jak Turbo Dymoman. W trzydzieści sześć i sześć zawsze dostajesz o pięćdziesiąt procent więcej. Niech się inni wstydzą.
Oglądaj sport w internecie i to za darmo. W Ipla Sport czekają na Ciebie tysiące rozgrywek, powtórki najlepszych akcji oraz programy sportowe. Piłka nożna, czyli Liga Mistrzów UEFA i Liga Europejska UEFA. Siatkówka w najlepszym wydaniu Mistrzostwa Europy Kobiet plus Liga i plus Liga Kobiet. Piłka ręczna, Ekstraklasa mężczyzn i kobiet. Mocniejsze uderzenie, czyli boks i M M A oraz wiele, wiele więcej. Wejdź na w w w kropka ipla kropka t v, pobierz bezpłatną aplikację i korzystaj z telewizji internetowej. Przyłącz się do gry. Włącz Ipla Sport.
Fatalnie się czuję. Wszystko mnie boli, mam gorączkę i dreszcze.
To objawy przeziębienia lub grypy. Dam ci polopirynę S.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wybierając Blendamed, pomagasz chorym dzieciom w Twojej okolicy. Podaruj dzieciom słońce.
Stoimy u progu największego w dziejach upowszechnienia robotów. Robot nie skrzywdzi człowieka. To pierwsze prawo robotyki. Prawa są po to, żeby je łamać. Mam cię.
Przyszłość niesie śmiertelne zagrożenie. Nominacja do Oscara za najlepsze efekty specjalne.
Uratuj ją.
Will Smith. Premiera telewizyjna. Mega hit. Ja Robot. W poniedziałek o dwudziestej.
Nauczę was zabijać.
Mistrz i uczeń. Po latach ich drogi znowu się przetną.
To chyba mord rytualny. Zostawił podpis na drzewie.
Tym razem stoczą walkę na śmierć i życie.
Może zabić każdego bez oporu. Ogień.
Tommy Lee Jones, Benicio del Toro, Nożownik. We wtorek o dwudziestej.
Mega gorąca promocja! Potrójne doładowanie w Tak Taku i Tak Takfonie. Ty ładujesz konto dwukrotnie za minimum dwadzieścia pięć złotych, a my potrajamy drugie doładowanie na rozmowy, es em esy w sieci Era i na dostęp do internetu. Takie rzeczy tylko w Erze.
Pospieszny. Bismarck, strasznie się spieszę. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. O, i towarowy.
Uwaga, pociąg do K F C. Bismarck to cztery odjazdowe składy, każdy w sprytnej cenie.
Elektryczny. Kurczy częściej. K F C. Life tastes great.
Wszystkie gwiazdy mają swoich fanów, a ja też jestem fanką. Tylko że moją gwiazdą jest Pantene, zwłaszcza intensywna odżywka. Jak mocne włosy, to tylko z nią. Zaprosiłam koleżankę z teatru, by podjęła wyzwanie Pantene. Mocniejsze włosy już w dziesięć dni. Milena, zauważyłaś różnicę?
Przedtem moje włosy były słabe i łamliwe. Teraz są tak mocne, że to widać.
Podejmij wyzwanie Pantene. Zobaczysz mocniejsze włosy już po dziesięciu dniach.
Bóbr znał tysiąc bitów. Turbo Dymomen zawstydził Bobra. Znał tysiąc pięćset. Kup starter i doładuj się tak jak trzydzieści sześć i sześć. Za każdym razem dostajesz o pięćdziesiąt procent więcej. Niech się inni wstydzą.
Jesteś jak gwiazda mi, tak lśnisz na niebie mym. Tyś jak horyzont, gdzie przez ocean zmierzać chcę. Jak motyl fruniesz tak przez całe życie mi. Merci, że jesteś tu. Merci, że jesteś tu.
Myślisz, że profesjonalna kuracja odmładzająca jest możliwa tylko w salonie kosmetycznym? Nowy Olay Total Effect siedem w jednym. Efekt siedmiu zabiegów odmładzających w jednym kremie. Teraz aż siedemdziesiąt pięć procent więcej mocy odmładzania. Nowy Olay Total Effect siedem w jednym. Olay. Pokochaj swoją skórę na nowo.
Jak jest mecz, to tata z Maćkiem strasznie krzyczą, a dziadek udaje, że ich uspokaja.
Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji. Pełna oferta. Do sześciu miesięcy w prezencie.
Dobrze nam razem.
Tylko w Mix Plusie nowość. Dotykalski Samsung Corby z trzema kolorami obudowy w komplecie oraz kartą cztery giga. Mix Plus. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Fajnie iść na zakupy z paczką.
Zwłaszcza gdy masz paczkę Lay's.
A prosto z paczki paczkę gratis.
Albo stówkę. Albo tysiąc.
Oho, to już lepsza kasa.
Na lepsze zakupy. Ze swoją paczką.
Teraz kasa na zakupy prosto z paczek Lay's.
Nagły ból gardła? Działaj natychmiast. Zastosuj Orofar w aerozolu, który precyzyjnie trafia w źródło bólu. Dzięki temu po pierwsze usuwa ból, a po drugie eliminuje wirusy, a nawet groźne bakterie. Orofar w aerozolu na nagły ból gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jako stylista Wella wiem, że każda długość włosów wymaga innego utrwalenia. Dlatego Wella przedstawia nową Wella Forte. Pierwszą linię stworzoną dla różnych długości włosów. Supermocne utrwalenie włosów krótkich, półdługich lub długich. Krótkie czy długie, zawsze idealnie mocno utrwalone. Wella Forte. Nowość Wella.
Gotów, aby brać z życia więcej? Pij Lipton Ice Tea. Zawiera wszystko, co najlepsze w herbacie. Naturalnie orzeźwiająca. Naturalnie pełna życia. Tylko teraz przy zakupie dwupaku Lipton Ice Tea szklanka gratis. Podwójne orzeźwienie, podwójna radość z życia.
Bakterie znalazły idealne schronienie w łazience. Twoją szczoteczkę. Na jej włóknach mogą się rozwijać miliony bakterii. Dlatego eksperci Oral-B opracowali nową antybakteryjną szczoteczkę Ekspert. Jej włókna uwalniają jony srebra. Ta innowacyjna technologia pomaga zahamować rozwój bakterii na włóknach nawet do trzech miesięcy. Dodatkowo szczoteczka pomaga usunąć do dziewięćdziesięciu procent osadu nazębnego. Nowa szczoteczka antybakteryjna Ekspert. Oral-B. Numer jeden wśród dentystów w Polsce.
Sprawdź, jak to jest mieć idealne warunki. Teraz w iPlusie nawet dwadzieścia sześć gigabajtów za złotówkę. iPlus i żyjesz swoim rytmem.